Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów wspierających na Supi, na YouTube. Dzisiaj taki krótki odcinek. Jaki silnik wybrać? Mercedes A klasa W169. Tutaj z silników benzynowych mamy spory wybór: A150, A170 to są silniki wolnossące, A200 także dwulitrówka. Poprzednie silniki to jest silnik 1.5, 1.7. Te silniki są raczej godne polecenia. Zwróćmy uwagę tylko na rozrząd na łańcuchu, czy nie hałasuje. Najczęściej napinacze tutaj ulegają destrukcji. Jest jeszcze wersja turbo doładowana tego silnika, ale tutaj tych aut jest bardzo mało. Z diesli jest to silnik 2.0 CDI w różnych wariantach mocy od 82 poprzez 110 aż do 140-konnej wersji. Te silniki są także dosyć bezawaryjne, aczkolwiek tutaj pamiętajmy, że wtryskiwacze, koło dwumasowe, osprzęt cały EGR, turbosprężarka, te silniki mogą mieć znaczące przebiegi, już często były używane gdzieś tam w firmach, także na taksówkach, także warto zwrócić uwagę, kupując takie auto z tym silnikiem, raczej benzyniaki będą bezpieczniejszym wyborem. Także to by było na tyle odnośnie Mercedesa A-klasy W169. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam, subskrybujcie kanał Autokrytyk.